Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Dzień dobry. Witam i pozdrawiam słuchaczy sieci polonijnych mediów w Ameryce Północnej i tych, którzy słuchają moich felietonów dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystających z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, tu wpisz życzenia. To hasło otwiera pełną listę felietonów tego kanału w chronologicznej kolejności. Powtarzam, jak prawidłowo zapoznać się z naszym kanałem YouTube. Pozdrawiam rodaków Polaków w odległych kontynentach w Australii, Nowej Zelandii, Afryce, Europie, Ameryce Południowej, rodaków w Polsce i słuchaczy moich felietonów z bratnich narodów słowiańskich. Ze szczególnym uwzględnieniem pozdrawiam odwiedzających nasz kanał Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Szanowni Państwo, zapraszam na przegląd najważniejszych wydarzeń dookoła świata, uwzględniając ważne wydarzenia historyczne. Dokładnie 69 lat temu, w środę 1 marca 1954 roku zdetonowano pierwszy z serii, jak to określono, wysokowydajnych testów konstrukcji broni termojądrowej przeprowadzonych przez Stany Zjednoczone. Wojsko zdetonowało tą bombę w małej rafie koralowej na Wyspach Marshalla. Było to najpotężniejsze urządzenie termojądrowe zdetonowane przez Stany Zjednoczone i pierwszą bronią termojądrową zasilaną dwutlenkiem litu. Wydajność wynosiła 15 megaton TNT. Opad najcięższy w postaci sproszkowanych koralowców powierzchniowych i detonacji spadł na mieszkańców atoli, podczas gdy bardziej pyłowy i gazowy opad rozprzestrzenił się po całym świecie. Tak informują źródła historyczne. 4 marca 1933 roku, w szczytowym momencie wielkiego kryzysu, Franklin Delano Roosevelt został zaprzysiężony na 32. prezydenta Ameryki. W inauguracyjnym przemówieniu Roosevelt nakreślił swój nowy ład, ekspansję rządu federalnego jako instrumentu zapewniającego możliwość zatrudnienia i dobrobyt. W Niemczech 5 marca 1933 roku odbyły się wybory federalne po tym, jak wcześniej naziści zgodnie z prawem przejęli władzę na mocy Konstytucji Weimarskiej z 30 stycznia 1933 roku. 5 marca 1953 roku zmarł Józef Stalin, Gruzin, Joseph Besalinos Dżugaszwili, komunista i jeden z najbardziej krwawych dyktatorów ery nowożytnej. Temat mało omawiany i jeszcze mniej znany. Opracowania historyczne różnią się, mimo że omawiają tą samą postać. W marcu w Polsce w 1933 roku władze sanacyjne rozwiązały obóz Wielkiej Polski, radykalną organizację polityczną działającą od 1926 roku z inicjatywy Romana Dmowskiego. Prezydentem RP wtedy był Ignacy Mościcki. A oto bieżące wydarzenia na świecie. Jesienią 2022 roku dokonano sabotażu na trzech z czterech linii przesyłowych Nord Stream. 26 września w poniedziałek o godzinie Drugiej nad ranem wybuchł pierwszy ładunek, a o 16 po południu kolejna eksplozja. Amerykański dziennikarz śledczy twierdzi, że materiały wybuchowe pod gazociągi systemu Nord Stream zostały podłożone w czerwcu 2022 roku przez siły specjalne. Natomiast w lutym bieżącego roku świat obiegła wiadomość opublikowana w mediach prasy zachodniej, że norwescy i amerykańscy specjaliści przeprowadzili tajną operację morską, o której do tej pory nic nie wiadomo. Nie wiedziano. New York Times nazwał to tajemnicą. Nurkowie specjaliści zainstalowali zdalnie uruchamiane ładunki wybuchowe, które 3 miesiące później zniszczyły 3 z 4 nitek gazociągu północnego. W rozmowie z gigantem medialnym Bloomberg profesor Jeffrey Sachs przedstawił swój pogląd, że rurociąg, który w ostatnich tygodniach znalazł się w centrum globalnej uwagi, został uderzony przez Amerykę jako dodatkowy środek do wyrządzenia szkody Rosji poza już istniejącymi sankcjami gospodarczymi. Satysfakcję z powodu zniszczenia najnowszych rurociągów wyraziła dobrze znana Victoria Nuland, występując przed Komisją Stosunków Zagranicznych amerykańskiego Senatu. Proszę Państwa, poruszany przeze mnie temat Nord Stream wymaga osobnego i bardziej szczegółowego omówienia. Wspomniałem o tym, ponieważ na nowo sprawa sabotażu nabiera innego blasku i ponownie wróciła na łamy amerykańskiej i zachodniej prasy zniszczonych 3 nitek gazociągu północnego. Dodam, że Rosja i Chiny chcą zwołania Rady Bezpieczeństwa ONZ poświęconej tej sprawie. Nie rozwijając tematu, dodam, że władze Danii i Szwecji nie wyraziły zgody na udział w śledztwie specjalistów z Niemiec i Rosji. Prasa zachodnia 7 marca bieżącego roku poinformowała, że proukraińska grupa przeprowadziła atak na rurociąg Nord Stream przy użyciu jachtu, a może kajaka wynajętego w Polsce. Tak sugerują zachodnie agencje informacyjne. Nie wiem, jak można pisać takie bzdury. Może to kabaret. Powstaje poważne pytanie, czy ktoś kogoś chce w coś wrobić?
Natomiast Rosja w pierwszym momencie razem z Niemcami, Szwajcarią i innymi udziałowcami w Nord Stream upomną się o odszkodowanie. Tak jak wcześniej powiedziałem, temat do niezależnego omówienia. Inne ważne wydarzenie na świecie to Chiny. Iskrzy na linii Ameryka-Chiny bardzo mocno. Przytoczę nagłówki informacyjne, a te dobrze zobrazują temat. Od dawna Chiny szukają sposobu na osłabienie dolara amerykańskiego za pomocą petro-juana, podczas gdy producenci ropy naftowej kierują się w stronę Pekinu, a Rosja stała się narodem azjatyckim, mówią zachodni analitycy. Agencja Bloomberg informuje, że władze chińskie wydłużyły godziny handlu dla chińskiego juana na lądzie w ramach państwowego celu, jak to określono, poszerzenia transgranicznego wykorzystania waluty krajowej i zwiększenia aktywności handlowej w juanie. Jak to rozumieć? Od 1 stycznia godziny handlu dla juana zostały wydłużone, tak, że transakcje walutowe są obecnie możliwe do godziny 3 rano w Pekinie zamiast do 23:30, tak było wcześniej. Krok ten przenosi handel do czasu europejskiego i głębiej wkracza w amerykański dzień transakcyjny. To jeden z wielu przykładów, jak Chiny podejmują nowe działania w celu promowania dedolaryzacji. Prezydent Xi powiedział, że Pekin jest gotowy do dokonania zakupów energii w juanach zamiast w dolarach z państwami członkowskimi Rady Współpracy Zatoki Perskiej. Otwarcie rynków znajduje się w agendzie Pekinu od pewnego czasu. Rosnące napięcie z Waszyngtonem w szerokim zakresie od Tajwanu i Rosji po technologię półprzewodników i wolny handel. A to spowodowało rosnące obawy dotyczące zagrożenia wykorzystania dolara amerykańskiego jako broni gospodarczej przeciwko Chinom. Czy jest coś, czego ktoś nie rozumie? 7 marca chiński minister spraw zagranicznych ostrzegł, mówiąc podczas konferencji prasowej, że Stany Zjednoczone i Chiny zmierzają w kierunku nieuniknionej konfrontacji i konfliktu, jeśli Ameryka nie zmieni swojego agresywnego kursu.
W dalszej części konferencji prasowej chiński minister powiedział, że Stany Zjednoczone powinny zmienić swoją wypaczoną, w cudzysłów ująć, postawę wobec Chin i powtórzył, że jeśli nie, to będzie konflikt i konfrontacja. Minister potwierdził bliskie związki z Rosją, broniąc rosyjskiego zaangażowania w konflikcie na Ukrainie. Ostatnio Rosja zawiesiła swoje uczestnictwo w kontroli strategicznych zbrojeń i ostatnie z jeszcze istniejących. Tak informują źródła zachodnie. W lutym bieżącego roku doszło do bardzo niebezpiecznego wydarzenia na Morzu Południowochińskim. Amerykański samolot marynarki wojennej przelatywał nad Morzem Południowochińskim i otrzymał złowieszcze, groźne ostrzeżenie radiowe od Chin, zanim te poderwały swoje myśliwce w powietrze. Głos ze stacji naziemnej chińskich sił powietrznych powiedział pilotowi marynarki wojennej Ameryki lecącemu nad Morzem Południowochińskim: nie zbliżaj się, albo zapłacisz pełną odpowiedzialność za zignorowanie ostrzeżenia. Koniec cytatu. Proszę Państwa, rosną obawy przed nową zimną wojną, czy też wojną nuklearną. Czy Chiny zbroją Rosję? Takie czołówki agencji informacyjnych pojawiają się bardzo często. Dyrektor CIA, który zdecydował użyć się słowa pewny, aby opisać ocenę amerykańską, mówi, że Chiny rozważają uzbrojenie Rosji, a to powinno uruchomić wszystkie dzwonki alarmowe na Zachodzie. Koniec cytatu. Czas na sankcje wobec Chin. Chińscy politycy bardzo zdecydowanie określają Amerykę bez żadnej powściągliwości mianem hegemona, mówiąc, że my już mieliśmy anglojęzycznego hegemona i to już nie wróci więcej. Przypomnieć należy, że Hongkong był ostatnią chińską wyspą zarządzaną przez ponad 99 lat przez brytyjskich kolonizatorów do 1997 roku. Obecnie Hongkong jest specjalnym regionem administracyjnym Chińskiej Republiki Ludowej. Proszę Państwa, temat Chin również wymaga niezależnego omówienia, ponieważ Chiny kroczą od zwycięstwa do zwycięstwa w wielu obszarach. Najnowsze weekendowe informacje agencji światowych piszą o wielkim sukcesie pojednania między Iranem i Arabią Saudyjską. Zasługę przypisują chińskiej dyplomacji. Iran i Arabia Saudyjska wznowiły relacje dyplomatyczne. Informacja musi być bardzo ważna i niepokojąca, ponieważ jest wielokrotnie omawiana w amerykańskich mediach.
Rozmowy prowadzone były w Chinach. Afgańscy talibani, jak to określono, z otwartymi ramionami witają Chiny, zapraszając do szeroko pojętej współpracy. Dyplomaci chińscy odwiedzają Rosję bardzo często i nikogo nie pytają o zgodę. Chiny weszły w Afrykę szerokim frontem, witani przez najważniejsze i najbogatsze państwa afrykańskie. W Zambii Chiny budują autostradę wartości 650 milionów dolarów i sami finansują koszty budowy. Ostatnio Rosja, Chiny i Południowa Afryka przeprowadziły wspólne manewry wojskowe u wybrzeży Południowej Afryki. Na Zachodzie nie wszystkim taki obrót sprawy podoba się. Natomiast amerykański prezydent nie ma łatwego życia. Wśród wielu decyzji, które podejmuje, w mediach społecznościowych pojawia się mnóstwo żartów, kpin, że na przykład do zestrzelenia chińskiego balona wartości 100 dolarów prezydent Biden zdecydował się użyć myśliwca wartości 200 milionów dolarów i pocisku wartości 400 tysięcy. I to zestrzelenie nazwano sukcesem. Zapomniano dodać medialny sukces jak balon. Tak, proszę Państwa, w Ameryce można żartować. W Polsce można mieć kłopoty prawne za żartowanie z nieodpowiedzialnych polityków. Okazuje się, że wolność słowa w Polsce ma inne oblicze. Wszystko według słynnej frazy niekoronowanego króla Bolesława Wyzwoliciela. Jestem za, a nawet przeciw. Szanowni Państwo, tematycznie zbliżyliśmy się do Polski, naszej ojczyzny. Zacznijmy od tego, że amerykańscy emerytowani generałowie w sieci amerykańskich mediów mówią, że administracja prezydenta Bidena, cytuję, powoli, ale systematycznie zwija pomoc wojskową Ameryki dla Ukrainy. Generał Kane powiedział, że Stany Zjednoczone nie wysyłają zaawansowanej broni na Ukrainie, cytat, w obawie, że Rosja doprowadzi do eskalacji konfliktu. Skoro tak mówi amerykańska generalicja, to należy przywołać dyplomowanego generała broni z Polski Skrzypczaka, który na antenie Radia Z w Polsce powiedział, cytuję, Rosjanie gonią resztkami sił i wojna z Ukrainą zakończy się za 2 lub 3 dni.
Ten cytat jest datowany 7 marca 2022 roku, rok temu. Wyższy rangą generał dywizji dr Roman Polko w wywiadzie dla mediów w Polsce twierdzi, cytat, Ukraińcy pokazali, że ta druga armia świata, czyli Rosja, to mit z defilad. Koniec cytatu. Generał Polko wysunął bardzo ciekawą tezę, cytuję, z tym szaleństwem trzeba skończyć i jestem przekonany, że po prostu nie ma się czego bać. Przy wsparciu także Chin Rosja będzie musiała się poddać. Koniec cytatu. Tak powiedział generał doktor. W podobnym tonie do cytowanych generałów wypowiedział się profesor Szermietew, były wiceminister obrony w wywiadzie dla Polska Times. Profesor powiedział, że wygrana Ukrainy to nie kwestia wiary, a rezultat wniosków na podstawie faktów. Faktów, na których opiera swoją tezę pan profesor Szermietew, nie przytoczono. Was, szanowni słuchacze, pytam, czy cytowani przeze mnie, utytułowani z Polski wierzą w to, co mówią? Wcześniej zamieściłem informację na temat współpracy rosyjsko-chińskiej z amerykańskiej i zachodniej prasy. Nie będę dzisiaj omawiał relacji Rosji, Indii i Chin. Wbrew życzeniom wajchowych, relacje indyjsko-chińskie rozwijają się poprawnie. Tak informuje prasa z Indii. Strony opowiadają się za współpracą i odsuwają konfrontację. Indie odpowiedziały, że sankcje na Rosję nie nałożą, bo to by było szkodliwe dla ich gospodarki. Niedawno odbyło się spotkanie największych gospodarek świata w Bengaluru. Indyjskie Ministerstwo Finansów sugerowało w czasie spotkania, że konflikt wojenny na Ukrainie wykracza poza mandat ministrów finansów i prezesów banków centralnych. Tak głosi komunikat. Prasa brytyjska określeniem szalejący wzrost Indii grozi przechyleniem kruchej równowagi sił na świecie. Brzmi to jak ostrzeżenie. Przypomnieć również wypada, że Indie też były brytyjską kolonią. Szanowni Państwo, już wiemy, że wielcy utytułowani eksperci z Polski w sprawie toczącego się konfliktu wojennego na Ukrainie mylili się. To bardziej wróżbici niżeli eksperci, a ich analizy to strzał z papierowej torebki. Ciekaw jestem, jak czują się panowie wróżbici. Czas zweryfikował ich analizy.
Wojenny konflikt na Ukrainie musi dobiec końca, tak mówią ekonomiczne słupki na Wall Street. Ekonomia przechodzi coraz to nowe i nienagłaśniane turbulencje. W Ameryce upadł drugi co do wielkości bank i to nie byle gdzie, a w Silikonowej Dolinie, Silicon Valley w Kalifornii. Układ pokojowy na Ukrainie, a bardziej kompromis, jest już omawiany między Ameryką a Rosją i nie jest to tajemnicą. W Ameryce nie ukrywają też planów etnicznej i kulturowej przebudowy Polski. Nasi rodacy w Polsce nie biorą tego pod uwagę, zupełnie jak beztroskie dzieci. A mówili o tym od dawna wszyscy ambasadorzy USA, a zwłaszcza teraz w nowych okolicznościach świadczą o tym słowa ambasadora Brzezińskiego. Powstaje pytanie, czy Polacy i społeczeństwo w Polsce ignorują ostrzeżenia? Czy ogłupienie rozsiane nabrało pełnej mocy? Proszę to rozważyć i ponownie zapoznać się z moim opracowaniem na YouTube. W kuluarowych dyskusjach wielkiego świata już nie szeptem mówią, aby konflikt zbrojny na Ukrainie zakończyć. Nikt nie chce być przegranym. Wnioskować można, że granice Ukrainy ulegną zmianie, ale jak będą wyglądać, tego nikt jeszcze nie mówi. W Teheranie w 1943 roku o ustaleniach w sprawie Polski też głośno nie mówiono, a stało się, jak miało się stać. Według różnych opinii na Zachodzie, poza Polską, istnieje wysokie ryzyko, że Ukraina straci Odessę, a co za tym idzie, dostęp do Morza Czarnego. Zagłębie Donbasu i Krym nie wrócą do Ukrainy. Jest to olbrzymi, bardzo ważny okręg przemysłowy i surowcowy, który wytwarzał około 40% przyrostu krajowego brutto Ukrainy. Szanowni Państwo, kończąc moje dzisiejsze spotkanie z Państwem, zapraszam do refleksji. We Włoszech w ubiegłym roku odbyły się wybory. Tego dzisiaj omawiał nie będę. Natomiast cały czas jesteśmy pod wrażeniem tego, co powiedziała nowo wybrana pani premier. Zacytuję fragment z tego wystąpienia. A was, moi rodacy Polacy z Polski, pytam, czy słyszeliście, aby którykolwiek z polityków w Polsce kiedykolwiek powiedział to, co powiedziała Giorgia Meloni, premier Włoch? Być może ocean, wielka woda, nam w Ameryce, szanowni państwo, przeszkadza dosłyszeć Dlatego pytam was, w Polsce, czy politycy w Polsce tak mówią? Cytuję. Nie ma kompromisów. Albo jesteś na tak, albo jesteś na nie. Tak dla normalnej rodziny, nie dla lobby LGBT. Tak dla tożsamości płciowej, nie dla ideologii gender. Tak dla kultury życia, nie dla czeluści śmierci. Tak dla krzyża, nie dla przemocy islamu. Tak dla bezpiecznych granic, nie dla masowej imigracji. Tak dla zatrudnienia naszych włoskich obywateli, nie dużych międzynarodowych finansjer. Tak dla suwerenności ludu, nie dla biurokratów w Brukseli. I tak dla naszej cywilizacji i nie dla tych, którzy chcą ją zniszczyć. Niech żyje Europa patriotów. Tak mówiła włoska pani premier Giorgia Meloni. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam do ponownego zapoznania się z dzisiejszym opracowaniem na YouTube. Dziękuję.